Jak zgłosić sugestię dotyczącą programów InsERT nexo, nexo PRO? Jeśli posiadasz pomysł pozwalający na rozwinięcie funkcjonalności programu linii nexo, nexo PRO, to koniecznie podziel się swoim pomysłem z nami. W tym celu wybierz w prawym górnym rogu Pomoc, zgłoś sugestię. Podaj opis w polu treść. Dodatkowo możesz dołączyć zrzut ekranu, który możesz edytować. Oczywiście, żeby otrzymać informację w zakresie zgłoszonej sugestii, zaznacz zgodę na kontakt i wybierz Wyślij. Gotowe. Twoja sugestia trafiła do nas i już zajmujemy się jej analizą.